Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Shamisen. Jest to komiks, za który odpowiada Guilherme Petreca i którego możemy znać choćby nawet z komiksu Je, który został wydany tak jak i ta pozycja przez wydawnictwo Mandioca. Wspólnie z Tiago Minamisawą, choć mamy informację na gildii, że zarówno jest scenarzystą, jak i ilustratorem. Być może jakieś jest to niedomówienie, pomyłka, nie wiem. Wiem tylko na pewno, że tąże pozycję mamy w twardej oprawie. Jest to troszeczkę taki większy format niż ten zeszytowy, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Tak się prezentuje nam grzbiet oraz oczywiście tył. Cena okładkowa to sto piętnaście złotych. Tutaj możemy sobie oczywiście przeczytać troszeczkę informacji. I cóż mogę powiedzieć o tym komiksie? Po jego oczywiście przeczytaniu. Piękny rysunek, niesamowity rysunek, to trzeba przyznać. Natomiast historia no, jest taka w stylu iście japońskim, bym powiedział. Opowiada o pewnej niewidomej artystce, która właśnie gra na tymże instrumencie, wędrując poprzez, no niesprecyzowane, ja bym powiedział, poprzez wszelkie miasta Japonii, w Japonii, prawda, napotykając na swojej drodze różne przygody i historie, choćby nawet jedno z bóstw, które tutaj możemy zobaczyć. Oczywiście poznajemy jej losy na początku, dowiadujemy się, że dostaje pewną moc, czy jak to woli, może umiejętność e, obcowania z Bogiem, z bogami, z bóstwami. Może tak będzie najprościej w tym wszystkim. Ale tak jak mówię, sama historia w sobie jak dla mnie jest troszeczkę takim fabularnym tłem. Nie ma jej aż tak za wiele, a ja, tak jak powiedziałem, głównie skupiamy się na rysunku. Na rysunku, który właśnie jeśli chodzi o tego typu kadry, tak jak tutaj widzimy, są przepiękne i no, wykonane z największą dbałością, prawda? O ile te odcienie szarości tutaj, takiej bieli, troszkę, nie wiem, bym powiedział koloru niebieskiego, są jeszcze jako tako, mm, no gdzieś tam ukrywające to piękno tych kadrów, o tyle mówię, kiedy przenosimy się właśnie na tego typu rysunki, ja zatrzymywałem się i wtedy ta fabuła wyjątkowo schodziła na dalszy plan. Oczywiście chciałem ją poznać, ale zachwycałem się i przez dłuższą chwilę oglądałem teżeż właśnie rysunki, które tutaj możemy podziwiać. Ciekawym zabiegiem, który został zastosowany w tym komiksu po zakończeniu lektury, jest całkiem spora ilość dodatków. Dodatki, które tak naprawdę są I tu moje zaskoczenie, bo o ile glosariusz i piosenki, tak, przedstawione jak najbardziej, ale właśnie tutaj mamy je zarówno w języku, no domniemam, japońskim, jak i w polskim. Na przykład kołysanka z miasta Takeda. I to no, chyba chodzi o to, że te piosenki były wykonywane, te utwory były wykonywane przez naszą bohaterkę i tu <laughs> mamy właśnie je przedstawione, prawda? Nie przypominam sobie, żeby coś takiego się pojawiło w jakimkolwiek komiksie, przynajmniej ja nie czytałem w ostatnim czasie. Dobrą ciekawostką też dla Was jest to, że jeżeli zdecydowalibyście się na przeczytanie tegożeż komiksu, można tutaj sobie czytać ten kod Q R i wtedy wyświetla Wam się muzyka, która jest dedykowana właśnie do tegożeż komiksu. Bardzo ciekawe. Ostatnio Lost in Time coś takiego w komiksie Hyper Train, nie pamiętam, coś, coś z pociągiem było związane i właśnie tam też coś takiego zrobili. Tu mamy też słów kilka o tym, co zainspirowało tę historię. Ciekawe, kiedy są tego typu rzeczy. No i na koniec mamy, jakby nie patrzeć, te piękne rysunki, naprawdę one świetnie się prezentują. Dużo jest tutaj właśnie czytania takiego w formie książki, dużo dodatkowych takich rzeczy, co myślę, że akurat jest chyba na plus. Więc kurczę, no super sprawa. Tu jeszcze mamy oczywiście przedstawionych naszych artystów, ale same, mówię, same te obrazy, które tutaj zostały przedstawione, jak najbardziej są no, na plus. Ciężko jest mi opowiedzieć generalnie rzecz biorąc tą historię, bo ją przede wszystkim podziwiamy i dodatkowo gdzieś tam poznajemy tą fabułę niekiedy też poprzez swoje obrazowanie tego, co nasze oczy widzą. Niemniej jest to ciekawa pozycja, dla mnie nawet chyba ciekawsza niż je i mimo wszystko chyba warto się nią zainteresować. Oczywiście warto też skomentować, polubić, udostępnić, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. No i oczywiście linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.